Ale dobra, no co tam będzie? Nie?
Z powrotem do roboty.
Zmienić to tutaj.
Kogoś tam trafiło!
Ty śmieć lurkerski, kurwa.
Nie zabijecie moich sojuszników! Ściana postawiona.
Spike podłożony.
Cel załatwiony.
Został jeden wróg.
Lotka błyskawicy.
W okamgnieniu! A tu zostanę. I proszę, kolejny trup. Słuchajcie, kochani, jak nie wstanę, to mnie pyrgnijcie. Mogę wcale nie być trupem, tylko ucinać komara.
Chcę kurwa kulkę zabrać.
Może ktoś mi to kupi?
Mam pieniądze. W gotowości.
Chcesz się zabawić? Proszę bardzo.
Widzę wroga na A.
Robię dym.
Śmiało, utrzymajcie pozycję.
Super, to mnie trafiło. Mam martwy kurwa to.
Elegancko! Przeładowuję.
Wypuszczam drona.
O tutaj.
Cisza tam.
Został jeden wróg.
O, aż zgłodniałam po tym wszystkim.
Zrób sobie chwilę przerwy. Skup się na oddechu. To pomaga przy celowaniu.
Zrób sobie chwilę przerwy, skup się na oddechu.
Mam pieniądze.
Niech nie wykoluje taka Clove, kurwa. Dobrze.
Jazda!
Na sprawdzenie działa.
Widzę wroga na C. Przeładowuję.
Mam gotowego ulta. No dalej, jedziemy. Uwaga na oczy! Żałosne.
Został jeden wróg. Kla!
Dobra, szczęśliwe skarpety, nie zawiedźcie mnie.
Mam pieniądze.
Może ktoś mi to kupić? Dziękuję. Rzućcie na inicjatywę. I to tyle.
Rejna padła. Błysk! Uwaga na oczy!
Spike podłożony. Prosto w cel.
Tylko ostrożnie.
Tutaj.
Został jeden wróg.
Brimstone zabity. W górę.
Tu. Tu jest broń.
Gotowi na pokaz świateł?
Może ktoś mi to kupić? Dziękuję.
Kurwa, tego zajebał tą Rejnę, bo ona jest kurwa jedna z top fragerów.
Sprawdzam teren. To ja jestem łowcą.
Widzę wroga na C.
Tutaj są.
Potrzebuję leczenia.
Przeładowuję.
Go away, go away, go away.
Spike upuszczony.
Mam spajka. Widzę wroga na B.
Spike leży na A. Został jeden gracz.
Tak.
Są nam na!
Punkt meczowy.
O, przez to wszystko przypomniało mi się, jak... W sumie to już nieważne. Dzięki.
Zapolujmy. Widzę wroga na środku.
Robię dymy. Widzę wroga na C. Macie, bierzcie.
Mam nowego Spajka nie żyje.
Spike leży na C.
Błysk!
Dobra, rota stąd.
Reyna padła! Tylko ostrożnie! Tak podłożony.
Sprawdzam teren. Widzę wroga na A.
Błysk!
Lotka błyska.
Uwaga na głowę!
Będzie
Został jeden gracz. Obrońcy wygrywają.
Connected.
Kurwa. Nienawidzę TeamSpeaka czasami.
3 punktów zabrakło, co?
Życie.
Siema.
No, cześć.
Życie jest nowelą.
Znaleziono grę.
No, tylko 50 punktów, dlatego mówię, kurwa, kolejny sezon to będzie easy peasy lemon squeezy, kurwa, dla nas.
No. Jak zaczynamy od początku.